Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się kolejny odcinek z Brawl Stars, moi drodzy, przyszedł czas na kolejnego sneak peeka i w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie Hanka, moi drodzy. Hank, nowa postać epicka, która wyjdzie do B S A, moi drodzy, e, więc naprawdę dosyć ciekawa postać, szczególnie że ona tak ma, no specyficzny atak, bo chyba jeszcze nie było takiej postaci, która taką gumę jakby balonową ładuje, więc no jest to dosyć ciekawe, moi drodzy. No jeszcze oczywiście, zanim zaczniemy, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał po to, aby po pierwsze wziąć udział w konkursie na bananowego Colta. Jeżeli chcecie zgarnąć tego skina, trzeba zasubskrybować kanał, zostawić łapkę pod odcinkiem, moi drodzy, yy, gdzie reagowałem na Brawl Talka, więc wbijajcie tam, moi drodzy, i też wbijajcie na mojego Instagrama, macie go w tym momencie na ekranie, tam jest konkurs na pięć takich skinów, pięć osób wygra bananowego Colta. Wśród osób, które obserwujemy na Instagramie, wystarczy wejść na Instagrama i mnie zaobserwować i tyle, więc gorąco wszystkich zachęcam. No i Hank, moi drodzy, już sobie do niego przechodzimy. Postać, która wyjdzie początkiem e, oczywiście czerwca. Hanka gdzieś tutaj minęliśmy, tutaj jest Hank, moi drodzy. Dobra, więc sobie sprawdźmy. dziewięć tysięcy punktów życia, im dłużej przytrzymasz atak, tym groźniejszy będzie wybuch, trzy tysiące obrażeń. Rybne torpedy, Hank wystrzeliwuje rybne torpedy we wszystkich kierunkach i to jest, moim drodzy, moim zdaniem słabe. Jest to podobne do chyba gadżetu albo Star Powera Gina, chyba to był gadżet, to jest to. Gin wystrzeliwuje do wszystkich widocznych przeciwników na dużym obszarze pociski samonaprowadzające. To i tak zmienili, to i tak zmienili, bo kiedyś to było gorsze, więc myślę, że to mogą też zmienić, bo no to jest słabe moim zdaniem ten, ten ult właśnie Hanka, ale zobaczymy. Dobra, gadżet, moi drodzy, balony wodne, następne balonowy wybuch spowalnia również wrogów na trzy sekundy, spoko. E, tutaj mamy e, barykadę, Hank ponosi czterdzieści procent mniej obrażeń przez trzy sekundy. No wydaje mi się, że pierwszy będzie ciekawszy. Następnie, moi drodzy, tutaj zaraz wybuchnie po naładowaniu balonowego wybuchu do ponad osiemdziesiąt procent. Hank zyskuje dwadzieścia procent więcej szybkości ruchu, to też może być ciekawe. Kryć się, Hank ponosi dwadzieścia procent mniej obrażeń, gdy jest przy ścianie. Ej, mocne! Mocne ma te gadżety i star powery, więc wybieramy sobie Hanka. Lecimy, moi drodzy, zagrać oczywiście. Na czym możemy tutaj zagrać? Myślę, że... O, możemy zacząć sobie od Gem Grabika, później oczywiście zagramy również jego drugim star powerem, drugim gadżetem i wybierzemy również sobie jego skina i również skinem zagramy. E, więc tak by to wyglądało, moi drodzy. Już chyba wszystko wam pokazałem z tego update'u. E, kto nie widział innych sneak peeków, no to wbijajcie sobie na nie, moi drodzy, mm, żeby zobaczyć po prostu wszystkie nowości, jak się gra Maisie i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. E, dobra, naładujmy sobie do fulla, okej, szybciej chodzę, spoko, tutaj już kogoś walniemy, okej. Aha, czyli im dłużej to naładuję, tym więcej bije. Dobra, ciekawa sprawa. Dobra, maksymalnie trzy koła.
Dobra, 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 no nie jest najgorszy, ale trzeba uważać tutaj. Nie trafiłem, serio? Wydawało mi się, że trafiłem. No ult ma trochę słaby moim zdaniem. Ult ma o tyle słaby. Okej, teraz mogę... Ładnie tam walnąłem, moi drodzy. Kulą za trzy koła. Dobra, spróbujemy tutaj walnąć dwójkę, bardzo ładnie. Teraz jeszcze walnąłem. No, jak on nie naładuje tej dużej kuli, to nie jest aż taki mega silny, jakby się wydawało. Jak ta kula jest naładowana do fulla, no to wtedy naprawdę jest O P, bo zadaje spory ten damage. Zazwyczaj trzeba po prostu łazić z naładowaną kulką, żebyście jak podbijali do kogoś, to od razu mieli naładowaną. No i to też jest spoko, że on może przez ściany, wiadomo, bić, tak jak teraz na przykład. Więc no mocna postać, moim zdaniem mocna postać, fajnie się nią będzie grało, czekam aż wyjdzie oczywiście. Na pewno będziemy ją wbijali, odblokowujemy sobie ją w pierwszy dzień, bo będę miał dużo kredytów. Dlatego, moi drodzy, subskrybujcie kanał, żeby tego odcinka nie przegapić, trochę trzeba będzie poczekać. E, też jeszcze ja zdążę pojechać na wakacje, zanim wyjdzie Hank, bo ja mam maturki w tym roku, więc no ja mam, już mam zakończenie roku szkolnego. Jak oglądacie ten odcinek, to ja już zakończyłem, moi drodzy, rok szkolny. Zostały mi matury w maju i potem dwudziestego piątego maja wylatuję z Polski, lecę na wakacje. Nie mówię wam, gdzie będą relacje na Instagramie, kto sobie będzie obserwował, to zobaczy, a kto nie będzie obserwował, no to niestety nie będzie wiedział, gdzie polecę. Powiem wam tak, naprawdę ciekawe to jest, nie użyliśmy tak naprawdę gadżetu, bo nie mieliśmy kiedy, ale sobie go jeszcze pewnie użyjemy nieraz. Więc to nie jest jakiś wielki problem, ale na razie użyjmy sobie tak drugi, gdzie tutaj Hank ponosi czterdzieści procent mniej obrażeń. Myślę, że to nie będzie jakieś mega mocne i to ze ścianami. Jaką mamy mapę? Ok, jest parę ścian, więc to nam się przyda i wybierzmy sobie może y, tego skina do niego. Hank Rekin, on, jeżeli dobrze pamiętam, jest za dwadzieścia dziewięć gemów, a jest fajnie zmieniony, więc ja myślę, że nawet sobie kupię, szczególnie, że ja będę miał dużo blinksów, więc y, jak coś kupujecie, kodzik panda w sklepie, pamiętajcie, moi drodzy, o tym, jak cokolwiek wydajecie, kodzik panda. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Yy, wiem, że dużo osób kupuje rzeczy w sklepie, a nie każdy pamięta o tym kodzie twórcy, więc no pamiętajcie o tym kodziku panda, naprawdę mega dziękuję wszystkim za wsparcie, moi drodzy. Dobra, widzę, że tak do połowy jak naładuję, to w miarę zadaję ten damage ciekawy, więc można coś takiego zrobić. Ok, teraz jak widzicie mam, miałem taką ochronkę. Ok, miałem taką ochronkę dosyć ciekawą. Dobra, cyk, tutaj jeszcze spróbujemy, dobra. O, walnąłem sobie ochronkę. Dobra. No, tą Jessie jest nawet ciężko porobić. No kurde, ty. On nie jest taki prosty do ogarnięcia, szczerze mówiąc. Musicie się troszeczkę podleczyć. Aha, ta kulka i tak po jakimś czasie ona się rozwala. I dopóki ją trzymam, nie mogę się leczyć. Dobra. No trzeba uważać na tą postać. No moim zdaniem nie będzie ona aż taka prosta. Czemu ja... Aha, ja się nie leczę, bo to jest ten tryb, zapomniałem. Czemu tu jest ziomek, co miał nick Code Panda? Ten bot miał nick Code Panda, co jest grane w ogóle, ty? Dobra, zbiorę sobie jeszcze tego.
Zbiorę sobie, moi drodzy, hot doga, bo tu się zrespi. Dobra, coś tam się podleczyłem. No na tym trybie Hank na pewno nie będzie dobry, dobry na tym trybie z hot dogami. Ale cóż, użyjmy sobie ulta, może akurat trafię jakoś tego, tego Poco. Dobra, no teraz trafiłem, bo był przede mną dosłownie. Okej, cyk, cyk, dobra, no nieźle. Hank jest dosyć ciekawy, to, że jestem przy tej ścianie, daje mi tą ochronkę. No nie jest to takie najgorsze, ale wydaje mi się, że to będzie spoko przy mapach, gdzie będzie naprawdę sporo ścian, ale ogólnie polecałbym pierwszy, pierwszy chyba i pierwszy. Pierwszy, pierwszy moim zdaniem jest najciekawszy. No ten Hank ponosi czterdzieści procent mniej obrażeń, no nie jest to złe, ale trwa tylko, albo aż w sumie trzy sekundy, bo to nie jest aż tak krótko, ale to mi, mi się wydaje, że będzie lepszy, bo może spowolnić. To szczególnie wydaje mi się, że może być dobre na Brawlballa i ogólnie Hank wydaje mi się, że będzie naprawdę mocną postacią na Brawlballa. Nie wiem, co o tym sądzicie, napiszcie w komentarzach, ale gramy kolejny meczyk i wydaje mi się, że na Brawlballu on będzie naprawdę mocny, bo zobaczcie, zaraz sobie naładuję yy, tą maksymalną kulkę i wrzucę przy okazji, moi drodzy, ten gadżet. I zobaczcie, co się stanie, jak ja w nich walnę wszystkich, o na przykład we dwójkę, o to patrzcie, we dwójkę są spowolnieni, mogę sobie podejść na spokojnie ich porobić. Tutaj jeszcze Nita mi nie uciekniesz, bardzo ładnie ci dobiłem kulką. Na Miśka też ładuję kulkę, cyk, cyk, dobra, został tam pobijany. Teraz na spokojnie możemy, moi drodzy, tutaj przywalić kulką w nich. Nie no, nie mów, że on to... Dobra, myślałem, że on to trafi. Bardzo ładnie udało nam się to wybronić. Lecimy sobie bokiem. On też ma naprawdę sporo życia, więc no może być dosyć dobry właśnie, żeby tak przytankować i coś trafić. Okej, trafię sobie brameczkę bardzo ładnie. No niezły, niezły. Wydaje mi się, że na Brawlballa naprawdę może być ciekawą postacią. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, ale no zobaczcie, ten gadżet. Ten gadżet na Brawlballa naprawdę może być mocny, bo od razu sobie ich spowalniam. Cyk, ładuję sobie kolejne te kule, więc no to, mo- to może być spoko moim zdaniem. Tu jeszcze porobiłem, misiek został. Trzeba uważać na postacie, które szybko biją, bo postacie, które szybko potrafią strzelać, mogą być naprawdę mega dobrą kontrą na niego. Ja już mam tutaj loa, więc muszę uważać. Okej, dobra. To, co jest spoko, że ja się leczę trzymając ten atak, to mi się podoba, że mogę sobie przytrzymać atak i przy okazji się uleczyć. To moim zdaniem jest fajnie zrobione. Najlepsza akcja pokazywana, co to tutaj było? Aha, jak ja wybroniłem piłkę, no <laughs> naprawdę najlepsza akcja. Dobra, bardzo ładnie udało nam się wygrać, moi drodzy. Wydaje mi się, że naprawdę spoko postać. Jak miałbym wybierać najlepszą postać z tego update'u, to Hank. Hank o wiele ciekawszy, no fajnie wygląda, ciekawe ma te ataki, Maisie, no to też jest spoko, ale Hank moim zdaniem ładniejszy, ciekawszy, no i no, no zobaczcie, no czegoś takiego jeszcze nie było, więc ja się nie mogę doczekać, wyjdzie Hank, od razu go odblokowujemy, kupujemy Shark ta, Hanka, tak on się nazywa? No, rekin, rekin Hank, moi drodzy, i zobaczymy wtedy, co z tego wyjdzie. Spróbujemy sobie go wbić na dwudziestą rangę, może nawet na dwudziestą piątą, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja tak czy siak dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Przypominam o konkursie na bananowego Colta na moim Instagramie oraz pod odcinkiem, moi drodzy, gdzie oglądałem Brawl Talka, więc wbijajcie sobie, wyniki będą chyba trzeciego maja, bo dopiero wtedy dostanę, moi drodzy, skiny, więc będziecie musieli trochę poczekać, ale macie za to dużo czasu, aby dołączyć na Instagrama, zaobserwować mnie i wziąć udział w konkursie. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!